What's up, guys? This is Andrew and welcome to PoliGlotek. Welcome to this channel. And today we have exercise number 5 from final exam in high school. And as you see, we have some text to read, and then we have to choose from answers from A to D. And please look at this picture. Probably you see a horse and a guy on this animal, this beautiful animal. I think horses are very, very interesting. And this is text A. So this is the first text. And right now I'm gonna read it out for you. And then we're gonna analyze it and see other texts. Okay, so let's start. Mounted police officer. Who is mounted police officer? Mounted police officer, that's the guy from the picture. All right, so it's like the guy from police, but on the horse. Probably you can see someone like this in Canada or in Switzerland, maybe in Great Britain. I don't know, but it's mounted police officer. And as you see, it's also riding instructor. So there are two parts of this frame. So you can be mounted police officer or you can be a riding instructor. And as mounted police officer, you will patrol parks and woodland areas on horseback, okay? Interact with adults and children, occasionally work during sporting events such as big football matches and music festivals. So it's like those things are responsibilities for mounted police officer. But if you want to be a riding instructor, you will teach people of all ages and help experienced horse riders to prepare for competitions. Riding instructors usually work in the afternoons and at weekends. Okay, so this is text A, and we have all information. And probably it will be a good idea to check the rest. So let's see.
And right now we have text B. Text B, it's like review from a book. I don't know. Third edition, Black Beauty, Anna Sewell. It's probably a book. Black Beauty is a story told from the point of view of a horse. When Black Beauty is trying to carry a rider on his back and to pull a carriage behind him, he finds it hard at first. But he is lucky. His first owner is a kind person who loves horses and takes good care of them. However, Black Beauty soon finds out that not all people are nice. When the horse is sold, the new owner feels no pity for him and makes him work long hours. Black Beauty is then sold several more times, and his life becomes worse and worse. Some readers may find Black Beauty slightly old-fashioned. However, it reminds us that horses have feelings and can't be used like machines, which I believe is something we still need to hear today. So right now I'm gonna tell it in Polish. Short explanation. To jest opis książki. Jest to książka po prostu o historii konia. Tu jest takie ciekawe sformułowania. Książka na samym już początku. Książka opowiedziana. The story is told from the point of view of horse, czyli z punktu widzenia konia. I tutaj ten koń na początku jest w dobrych rękach, ma fajnego właściciela, który kocha zwierzęta, ale potem zostaje sprzedany i trafia już coraz trafia do jakby gorszych ludzi, to znaczy ludzi, którzy wykorzystują tego konia do ciężkiej pracy wielogodzinnej. It's getting worse and worse. His life becomes worse and worse. Więc myślę, że ogólnie chodzi o to, że jest książka i przedstawia historię konia. Więc to był ten drugi tekst. A jakby ktoś chciał, myślę, że na amazon.pl czy w ogóle na Amazonie faktycznie można tą książkę sobie kupić i przeczytać. Alright, so let's continue.
Ok. Tekst C. Horse riding. What is horse riding? We can ask ourselves. Around 5 million people watch various horse races annually in the UK. Only football matches gain a larger audience. But British people don't just watch sports involving horses. In 2015, surveys showed that 2.7 million people in the UK rode a horse at least once a year. Today, this number is over 3 million. By contrast, the number of horses owned by individuals is lower now than it used to be than 10 years ago. Czyli po prostu 5 milionów ludzi ogląda różne zawody rok w rok, które odbywają się w Wielkiej Brytanii, w UK. I tu jest porównanie do wydarzeń sportowych, że tylko właśnie piłka nożna jest w stanie zebrać większą audiencję, więc po prostu ten ujeżdżanie koni, że tak powiem, czy aktywności związane z końmi są bardzo popularne i leży to chyba, myślę, że w tradycji Wielkiej Brytanii. Brytyjczycy nie tylko oglądają ten sport, który jest związany z końmi, ale też sami po prostu ujeżdżają konie, mają z tym doświadczenie i w zasadzie na końcu jest jeszcze informacja, że liczba koni, którą posiadają mieszkańcy, jest mniejsza niż 10 lat temu, czyli po prostu kiedyś jakby bardzo dużo mieszkańców Wielkiej Brytanii posiadało konia na własność, więc to są takie informacje, powiedzmy statystyki. I mamy tekst D. Także jak widzicie, trzy teksty zupełnie o czym innym. Pierwsze to, a zresztą zaraz wrócimy do tego. Jeszcze mamy tekst D. So, enjoy the hills. To get the most out of our riding trip in Wales, you need to be healthy and fit, have basic riding skills and enjoy the outdoors. You will ride the same horse on both days, so you will be able to get to know your horse well, czyli poznasz swojego konia dobrze, o ile jesteś zdrowy i w dobrej formie i masz podstawowe umiejętności ujeżdżania konia.
Ponieważ jest trip w Walii, można wziąć udział w takiej wycieczce. I tutaj jest spis. Pierwszy dzień, drugi. Day 1. Arrive at Green Farm in Swansea at 9 a.m. Meet your guide, your fellow riders, and your horse. The route on the first day is not very difficult. As you ride in the hills, you will be able to observe the wildlife. Of course, the most common animals are deer and red squirrels. But if you're lucky, you might even see some wild ponies, which are quite rare. The ride will finish at 5 p.m. Ponies, pewnie chodzi o kucyki. Ok, czyli tutaj przyjeżdżasz na farmę o danej godzinie, spotykasz swojego przewodnika, dojeżdżasz swojego konia, poznajesz go i masz różne trudności tego dnia. I to jest taki jakby okres, dzień survivalowy. O, tak bym to nazwał. Day 2 i drugiego dnia. Your ride starts at 9 a.m. Choose an easy route which goes along the river to an old bridge or a more challenging one which go past a 14th century castle. You will arrive back at Green Farm for tea and cakes, and you will have time to say goodbye to your horse and your guide. Następnego dnia wstajesz rano, wybierasz sobie ścieżkę czy drogę, która jest troszeczkę łatwiejsza, która zawiera jakby zwiedzanie różnych rzek, starych mostów i XIV-wiecznych zamków. I docierasz do farmy, pijesz herbatkę, jesz ciasteczko i żegnasz się. Także to są te cztery teksty i trzeba teraz dopasować odpowiedzi. Przeczytaj zdania 5153, dopasuj do każdego zdania właściwy tekst. Wpisz do tabeli. Ok, mamy trzy, jedno jest niepodane w ogóle, to znaczy jeden tekst nie pasuje. To co, zaczynamy od pierwszego. Starting with the first. This text includes an opinion on why horses should be treated well. Czyli ten tekst zawiera opinię, dlaczego konie powinny być traktowane dobrze. Tutaj wydaje mi się tutaj, że no w sumie jeszcze nie wiem.
I w trzecim, aha, w drugim, this text is for people interested in a career which involves horse riding. I to wydaje mi się zdecydowanie pierwsze. Tam jest kariera, wybieramy sobie, czy chcemy być policjantem, czy tam kimś innym, tam jest lista obowiązków. Więc tutaj myślę, że 5.2a na pewno. W tym pierwszym dałbym B, czyli tą książkę, w której było właśnie o tym, trochę o traktowaniu koni, książki pisanej z perspektywy konia. Tak. I trzecie, the text mentions a difference in popularity between two kinds of sporting events, czyli właśnie ujeżdżanie konia, czy też polo, chociaż nie zostało użyte to sformułowanie, i piłka nożna, więc to by był tekst D. I myślę, że możemy śmiało sprawdzić sobie w odpowiedziach. Tutaj mam kartę odpowiedzi i to będzie zadanie piąte. Już zmierzamy do niego. Już jesteśmy. Jeszcze tutaj zeskroluję. I tak, w pierwszym było B, A i C. I jeżeli się nie mylę, to dokładnie tak, bo D to ok. Tak, C to jest właśnie ta różnica między piłką nożną a sportem związanym z końmi. Czwarte, ciekawa wycieczka. Myślę, że warto się wybrać na taką wycieczkę i ujechać konia, że tak powiem, a tak serio to myślę, że bardzo fajnie. Pierwszy dzień, drugi, można sobie pozwiedzać, ale ten tekst w zasadzie nie miał żadnego znaczenia w tym momencie. Oprócz tego, że mógł być kontrastowy do tamtych tekstów, więc jak ktoś ma jakieś wątpliwości, to zawsze mógł użyć metody eliminacji, ale uważam, że to piąte zadanie było jak najbardziej do zrobienia. Spokojnie można było bez dosyć łatwe, bo myślę, że to zadanie będzie na rozszerzonej maturze z angielskiego też, czyli teksty trzeba dopasować do wypowiedzi i może być już troszkę trudniej. I myślę, że sprawdzimy to. Ale jeśli chodzi o to piąte zadanie, to chyba wszystko. Także dzięki za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka zadania szóstego matury z angielskiego próbnej 2024, która odbyła się w grudniu, a my przygotowujemy się do matury 2025. Cześć. Bye.